Granicy. Niy? I terŏz, Ślōnzŏki, suchejcie. Stoi karlus przed zdrzadłym i myśli: Puklatych, glacatych, baniatych, świdratych, puklatych, a frele mi tak fest przajōm. Po jakimu? Chytŏ sie za brifmapa i już wiy. I terŏz możymy powiedzieć, że to je takŏ alegoryjŏ do Polski. Niy? My Ślōnzŏki sie dziwimy, czymu nōm tak te Polŏki przajōm, jak my po polsku niy gŏdōmy. Niy? Jak my mōmy wōnty co do Polŏkōw, a Polŏki do nŏs, niy? Bo Polŏki nŏs majōm za Niymcōw, Niymcy za Polŏkōw. Ale tyn geld w tyj brifmapie, niy? Te skarby, co tukej sōm, no to je wert sie powiedzieć, że my wōm przajymy. A powiym tak, jŏ po Polsce dużo jeździōm. I czym dalij ôdjeżdżōm ôd granicy na Przymszy, tym Ślōnzŏki sōm bardzij w zocy. Nojwiyncyj wrogōw i niyprzijaciōł to majōm w wojewōdztwie ślōnskim. No i to je troszeczka taki absmak. Bo my ich tu przijyni, my im tu dali, a niyjedyn sie na to wypnōł. Choć sōm i tacy, kerzy za nami by poszli i do piekła. Zresztōm ta ksiōnżka ô tym gŏdŏ, ô tyj Warszawiance. Tak że polecōm jeszcze rŏz, że jak ftoś jeszcze tego niy przeczytoł, to mŏ przeczytać. Bo tak richtig gŏdōm, to je jedna z tych ksiōnżek, kerõ Ślōnzŏk powinien przeczytać. Ślōnzŏk, dorosły Ślōnzŏk powinien przeczytać. Powinien przeczytać i zrozumieć, bo tak jak tu może Polŏki niy zrozumiōm, ale Ślōnzŏk na pewno zrozumie i no, musi sie to przeczytać. Czy mŏcie jakeś pytania, bo jak coś, to mogã ôdpowiedzieć. Aha, jeszcze jedno wōm powiym. Dyrda bōł czowiek rasio. Bōł pierōnym zdolny. Bōł tak zdolny, że kōmunisty go wysłali na studia do Warszawy. Na Uniwersytecie imienia Łomonosowa w Moskwie bōł na stosunki międzynarodowe i tyn, czyli to była takŏ, nojbardzij zdolnych brali, niy, żeby, bo kōmuniści mieli to, że tych nojzdolniejszych wyłuskiwali, kształcili, żeby ôni potym byli ich, że tak powiym, no, na nich, dla nich, żeby ôni byli, niy? No i jŏ padoł, no i czymuś tego niy skōńczōł? A ôn padoł, no bo żech sie ôżar, rozumisz, i tam z tymi młodymi zaczli mi gŏdać, że ôni Ślōnsk wyzwolili, a jŏ padoł, mōj fater do wŏs strzelŏ, jak sie Ślōnsk wyzwoli. I to doszło do dziekana i go relegowali z tyj uczelni. Niy wiym, czy to prŏwda, no ale tak mi padoł, niy? Ale znajōnc jego charakter, jego, no, chyńć do luźniejszych gŏdek, to mogã sie powiedzieć, że tak mogło być.
Mŏcie jakeś...
To ôn na serce umarł, myślã, że mioł raka.
Serce, tam mu robili kolonoskopia.
Koronografia.
Niy, czy koronografia, czy coś takigo mu robili. I ôn padoł, wiysz, to je szybko, niy? Przidōm i to zrobiōm, balōniki, tyn i tak dalij, i tak dalij. No ale już niy wyszło z tego, niy? Na stole chyba nawet było, czy na drugi dziyń, bo to mogło sie zakażynie zrobić. Wiycie, to sōm take...
Ale ôn mioł raka przełyku, niy? Tyż.
Niy, niy mioł raka. To mioł tam przerost, ale to bōł niezłośliwy, mu to wycięli. I to niy było tego, ale ôn na serce. Na serce tyn, no, tak że to niego, tyn łażōncy do zadku, <laughs> niy wymawiać, bo to bardzo <laughs> nieprzyjymnŏ rzecz. Go zjŏd i no, po prostu serduszko niy wytrzymało. Tak że go szkoda troszeczka, bo jeszcze powiym jedna rzecz. Szukōm kogoś, fto by dokōńczył ksiōnżka, bo ôn zaczōn pisać takõ ksiōnżka. No, czekejcie, tukej mōm kajsik napisane, co zrobiōł ksiōnżka. Ksiōnżka Helmo Hajo. To je ksiōnżka ô generale Ślōnzŏku, kery dowodziōł ôddziałami kozackimi, kere walczyły po strōnie niymieckij. Ôni, jak już mieli przijś do niewole ruskij, to uciekli w kierunku Austrii. I w Austrii poddali sie do Anglikōm. No ale jak to Anglosasy, sprzedali ich Rusōm. I tyn generał padoł, jŏ z tymi chłopcami bōł na wojnie, jŏ ich zŏwdy znoł, bo ôn jeszcze znoł jako bajtel, bo ôn miyszkoł blisko granicy rosyjsko-niymieckij, niy, tam z tymi, jakby za bajtla sie skolegowoł z tymi kozakami, ôn po kozacku umioł, zresztōm ôblykoł sie po kozacku. Jeździōł nawet na kōniu jak kozak. I ôn padoł, ôn ich niy zostawi, ôn idzie z nimi do niewoli ruskij. Ale z tyj niewoli żŏdyn niy przeżył. No to musicie wiedzieć, że ôn tyż niy. I tak, i ôn napisoł ô nim, znaczy napisoł ksiōnżka. Sześć ôdcinkōw je w tym Zeitungu, w tych ôstatnich. I jakby ftoś sie znoł taki, co by to mōg dokōńczyć, niy? To postarōm sie ô prawa autorskie do tego i żeby ftoś to napisoł. Jŏ niestety je za słaby, <laughs> za wōnski w pasie, żeby choćby połowa tego talyntu, co mioł dychdy.
A Darek, ôn miyszkoł w Tychach, ale ôn pochodziōł z Tychōw, czy skōnd?
Ôn pochodziōł z Tychōw. No a widzisz, to je tak, jak jŏ go piyrszy rŏz trefiōł, to jŏ przijechoł ateista, niy? A przez płot z farorzym. A tyn ôjciec jego, tyn ôjciec. Tyn ôjciec, a ôn miyszkoł w Imielinie. Tyn ôjciec, i patrza, ôn taki kōmunista, tu mi gŏdoł ô Stalinie, że rzeźbiōł tyn, a na placu stoi takŏ gryfnŏ rzeźba Baranka Bożego. Niy? A jŏ gŏdōm, to tu taki kōmunista, tu take świynte rzeźby. A ôn gŏdŏ, wiysz co, Leo, jak sie skōńczyła ta całŏ tyn, to żŏdyn mu niy chcioł fatrowi dać roboty. Farŏrze mu dali robota, żeby mioł z czego żyć. I ôn take właśnie rzeźby do kościołōw, do tego, ôn rzeźbiōł, no bo to bōł jego fach, niy? Ale ôn uważoł, że tak, jak dostanie zlecynie czegokolwiek wyrzeźbić, za co mu zapłacōm, to ôn ôd tego je. I ôn to rzeźbi, niy? Tak samo jŏ u niego zamawioł tyn Gōrnoślōnskigo Tacyta. No i mōm prawa autorskie do tego, do tyj statuetki. Niy? Bo wiycie, jak żech bōł czōnkiym Ruchu Autōnōmije Ślōnska, zarzōndu, no to jak żech już za to zapłaciōł, za te prawa, niy? I za te piyrwsze sztuki, no to poprosiōł żech Augusta. No i ôn to praktycznie zrobiōł bardzij do idei jak do piniōndza. Bo to co prawda było dosyć dŏwno, ale ôn wziōn moim zdaniym grosze, ale zapłaciōł, bo jak to sie gŏdŏ, za robota sie należy zapłata każdymu. Zresztōm to nawet w Piśmie Świyntym, niy, że należy sie robotnikowi płaca, a niy żeby za darmo ftoś robiōł. No. A jeszcze polecōm, jakby ftoś ô Darku, to w internecie znojdziecie ô Darku Dyrdzie na przykład wywiad jŏ z nim robiōł, niy? Jak bōł 100. numer, takŏ szolka tyju jŏ z nim robiōł i potym je taki jedyn fajny, nagrane jego spotkanie z takim wiynkszym audytorium, kaj ôn gŏdŏ, czym sie rōżni spojrzynie na świat Ślōnzŏka ôd Polŏka. I to fajnie tak, bo ôn tyż bōł taki gaduła jak jŏ, ôn to umioł fajnie przedstawić, fajnie tam tego, tak że tyż zachyncōm, żeby przez internet sie ô tym człowieku coś dowiedzieć wiyncyj. Może nawet bydziecie wiyncyj wiedzieli niż jŏ. No ale jak jeszcze ftoś coś chce, co jŏ moga uzupełnić.
Nie,
Co?
Bo Iza sie pytŏ, czy jŏ mōm ta ksiōnżka, jŏ jōm sprzedowoł.
Ale wiysz co, jŏ mōm tu w zapasie dość 30 złotych i ci dōm.
To je u mie 29.
Niy, no bo to sōm koszty, ja.
Jŏ wiym, jŏ żartujã.
a ty musisz mieć, Musisz zarobić, no niy, no to wiysz.
No, trzeba to przeczytać, no, obowiązkowo.
No.
No, także zwłaszcza ten.
Erotyczne.
No, musi być jakaś motywacja.
Także tak to wyglōndŏ. No i tak richtig powiym wōm, szkoda, że Darka niy ma. Szkoda, bo ôn jeszcze mōg dużo, dużo, dużo rzeczy zrobić, niy? No, jakby dożył moich lŏt, to może by jeszcze ze dwie dobre powieści napisoł, a ô nim za bardzo polske media niy chciały gŏdać, pisać z dwōch powodōw. Piyrsze, że bōł dziennikarzym kōmunistycznyj, jakby niy było, Trybuny Robotniczyj. Potym pisywoł tyż teksty do Faktōw i Mitōw, kaj tyż antykościelnŏ gazeta, wiync ô to tyż mieli do niego te, powiedzmy sobie, za jego życia wōnty. No i że ôn bōł zawsze, umioł napisać i udokumentować, że niy tak to je, jak uczōm w szkole. Że niy tak to było, jak to gŏdŏ Macierewicz czy jakiś inny nawiedzōny, bo normalne Polŏki niy gŏdajōm tak, ale sōm tacy nawiedzyni, co z nŏs robiōm, no, demōny, niy? Jeszcze, no, rogi, ôgōn i za dziobōm by brali, niy? I ôn to umioł ôpisać. W tyj gazecie niy jedyn rŏz tak napisoł, niy? Że to, argumynty, 110 wydań, to jednak trocha tego tekstu było. A powiym jedna rzecz, że 90% tekstōw w tych gazetach to sōm jego. Mimo że tam je napisane
ktoś tam.
Ktoś tam, to jego. Jego, znaczy, artykuły, kere napisoł tam, bo tam felietōn napisoł jŏ, parę felietōnōw napisoł Makula, parę napisoł tyn, co napisoł te, tak sie jakoś nazywoł, tam Mała zbrodnia, polskie obozy koncentracyjne, tyn warszawiŏk.
Łuszczyna.
I potym jeszcze profesor Kadłubek mu tam tyż pisoł. No i tam mi sie fest podobało ôd Kadłubka, Fragment przetłumaczony na śląski z Pisma Świętego. No, Kadłubek jako filolog, znawca języka łacińskiego, greki i aramejskiego, no, mioł szansa to przełożyć, no, dużo lepij niż z polskigo na ślōnski. I tyn fragmynt sie mi richtig podoboł, ale to ino bōł fragmynt, szkoda. No ale Kadłubek to je Kadłubek, no. Na pewno wiyncyj już niy przełoży, no bo ôn tyż, jak żech ôstatnio z nim gŏdoł, to ôn niy bardzo je kościelny, niy? No to trzeba tyż. Ale przekład, co kōmu, to kōmu, to trzeba dać, niy? Tak samo jŏ na poczōntku Dyrdy tyż niy trowiōł, a potym stoł sie jego nojlepszym, a ôn mojim nojlepszym kamratym. No, bo trzeba człowieka poznać, niy? No, niykerzy gŏdajōm, jak dopōki beczki soli z kimś niy zjesz, to ô nim niywiela wiysz. No.
Ale generalnie ciężko na przykład czytać po śląsku.
Proszę?
Mówię, że ciężko na przykład mnie czytać po śląsku beletrystykę i potem na przykład jest mi trudno na przykład czytać, nie wiem, dialogi czy cokolwiek. Teoretycznie ja wszystko rozumiem, natomiast czytam i mówię, kurczę,
<laughs> Teraz Hanysa.
Wzrok przyzwyczaił się do tego tekstu pisanego, nie? No to człowiek to rozumie, okej, tylko ten tekst pisany.
<laughs> Powiem pani coś takiego. Możecie go zaprosić. Hanysa dostoł niejaki Marcin Melon. Z zawodu anglista. Piszący po śląsku. Jego książki po śląsku pisane, to na początku jest ciężko. Każdemu Ślązokowi jest ciężko, trzeba to czytać na głos. Jak to dopiero czytŏsz na głos, to zaczynŏsz chytać, jak to leci. Ale jak to chycisz, to przeczytŏsz wszystkie jego książki. Bo tak wciągają, jak mōj synek jeździł do Warszawy, a jŏ zrobił mu na geszynk tam, na Dzieciōntko, na Wielkanoc, to jŏ mojim dzieciōm niy dŏwoł bōmbōnōw, ino ksiōnżki, no bo ône były, jak były dorosłe, to ksiōnżki, żeby mieli swoja biblioteczka po ślōnsku i ô Ślōnsku. No i jŏ mu doł tego Hanusika, tego piyrszego, Kōmisarz Hanusik. No i jŏ gŏdōm, no i jak ci? Ôn gŏdŏ, no wiysz, tata, jŏ jako dyslektyk to gibko sie nauczył czytać, bo take właśnie dyslektycy szybko sie nauczōm czytać, bo ci, co sōm puryści jynzyka, to majōm ciynżko. Majōm ciynżko. No ale ôn padoł, nauczyłech sie czytać i przeczytoł jōm, zanim do Warszawy dojechoł. No i jak? To ôn padoł, tata, ziebra mie bolały. A jŏ gŏdōm, czymu? No bo cołkōm drōgōm żech sie lachoł. No bo to je takŏ ksiōnżka do tego. No i ôn napisoł chyba sztyry czy piyńć ksiōnżek po ślōnsku. <clears throat> Marcin Melon. No i je czytany, czytajōm go go sporo ôsōb, niy? No, niy nadarymno mu dali tego Hanysa, niy? A w tyj ksiōnżce to je ô tyle dobrze, że wiynkszość je napisane po polsku, a to, co po ślōnsku, je w miarę basic, bo wiycie, idzie bardzij po polsku pedzieć, bardzij słowiańsko powiedzieć, a bardzij z niymiecka. A Darek tam napisoł, żeby niy było tych wortōw takich niymieckich abo takich ślōnskich ciynżkich. Niy? Tak że to i ftoś, fto niy znoł za bardzo, znaczy trocha musi znać, to je tyn, no bo to tak jak żech bōł na teatrze Kajś, niy? To je według nikaj, według tyj ksiōnżki, niy? Teater Kajś, notabene w Sosnowcu żech bōł. Bo tam ta lat